Na czwartą edycję Zjazdu Samorządu Uczniowskiego zaprosiła Szkoła Podstawowa numer dwa w Plewiskach. W zjeździe udział wzięły gminne placówki oświatowe. Co roku uczestnicy zjazdu zajmują się nowym tematem.
Jest tradycja naszej szkoły, która mówi o tym, że trzeba rozmawiać. I rzeczywiście tegoroczny temat naszego zjazdu, współczesne problemy młodzieży, prawo i samorządność, ma uświadomić uczniom dwie podstawowe kwestie. Jakie mają prawa w szkole, a po drugie, jak mogą wpływać na ich rzeczywistość.
Czwarty zjazd Samorządu Uczniowskiego przybrał nową formułę.
Dotychczas robiliśmy tak, że każdy samorząd opowiadał o swojej pracy i mogli wtedy rzeczywiście wymienić się tym tak zwanym know-how. Natomiast dzisiaj w czwartym zjeździe postawiliśmy na pewną innowację i postanowiliśmy zorganizować debatę. Na sali będzie pięć szkół z naszej gminy. Każda z nich będzie mogła odpowiadać na pytania związane ze współczesnymi problemami młodzieży.
Ważnym punktem zjazdu były również warsztaty dotyczące mediacji szkolnych.
Wielkopolski kurator oświaty, który też objął honorowym patronatem, podobnie jak pan wójt czy pan profesor Tomasz Nieborak z Wydziału Prawa i Administracji, nasz, nasz ten zjazd, stawiają na mediację, na to, żeby uczyć uczniów, jak mają rozwiązywać problemy z poszanowaniem drugiego człowieka. Ja to podkreślam już któryś raz dzisiaj w moim krótkim wystąpieniu, ale jest to niezwykle e, ważne.
Oprócz części warsztatowej odbył się również wykład Rzecznika Praw Ucznia Miasta Poznania. Swoimi samorządowymi doświadczeniami podzielił się chętnie z uczniami obecny na zjeździe wójt gminy Komorniki Tomasz Stelmaszyk.
To pierwsze ich kroki w takim kierunku, aby później, czy przez udział w Radzie, Młodzieżowej Radzie Gminy, a później być może w Radzie Gminy jako osoby dorosłe, współuczestniczyć w tym, co dzieje się wokół nich. Znaczy warto, żeby od małego wiedzieli o swoich prawach, o swoich także obowiązkach, tak żeby później nie było wielkiego zdziwienia, że coś się należy, coś, do czegoś mają prawo, mogą zawalczyć, mogą nawet przeprowadzić referendum odwołania wójta, ale w określonych sytuacjach. Tak, ja myślę, że świadomość jest najważniejsza.
Zjazd Samorządu Uczniowskiego odbył się już po raz czwarty. Jednym z pomysłów powstałych dzięki współpracy międzyszkolnej jest założenie Młodzieżowej Rady Gminy.